Pragnę przywitać wszystkich, którzy przyjęli zaproszenie na dzisiejsze przedstawienie. Witam siostrę dyrektor, siostry, mieszkanki oraz personel. Zapraszam na montaż słowno-muzyczny poświęcony naszym drogim mamom, tym obecnym, jak i również tym nieobecnym.
26 maja to najpiękniejszy dzień w roku, Dzień Matki. W tym dniu wszystkie mamy obdarowane są szczególnymi dowodami miłości. Przedszkolak przynosi laurkę, uczeń własnoręcznie wykonany upominek, a dorośli, nieraz żyjący z dala od matek, ślą im najcieplejsze myśli, kwiaty, depesze oraz piosenki. Dla niej wielu piosenkarzy śpiewa pieśni. My także dzisiaj składamy wszystkim mamom najserdeczniejsze życzenia płynące prosto z serca.
Matki jest raz w roku, szczęśliwym i pełen uroku. W tym dniu pragnę złożyć Ci życzenia zdrowia, szczęścia, powodzenia.
Skromne, mamo, me życzenia, niech los życie w raj zamienia. A w tym raju, proszę ciebie, będzie tobie tak jak w niebie.
W zielonych oczach mamy świeci wiosenna łąka. Słońce na drzewach śpiewa i budzi kwiaty w pąkach.
W niebieskich oczach mamy szepcze kwitnący strumień. Tak opowiadać bajki to tylko mama umie.
W błękitnych oczach mamy pogodne niebo fruwa. Kiedy zasypiasz, mama, jak gwiazda nad snem czuwa.
A w czarnych oczach mamy noc od samego świtu okrywa cię skrzydłami ze srebra i błękitu.
Ona jedna dostrzegała w durnym świecie tym jakiś ład, własną piersią dokarmiała, oczy mlekiem zalewała, wychowała, jak umiała, a gdy wyjrzał już człek na świat, wziął swój los w ręce dwie i nie w głowie mu było, że nie ma jak u mamy ciepły piec, zimny kąt, nie ma jak u mamy, kto nie wierzy, robi błąd. Nie ma Jak u mamy, cichy kąt, ciepły piec, nie ma jak u mamy, kto nie wierzy, jego rzecz. A tymczasem człeka trawi, spać nie dawał mu taki mus, żeby sadłem się nie dławić, lecz trochę świat poprawić. Nieraz w trakcie tej zabawy świeży na łbie zabolał guz. Człowiek jadł z okien kit, lecz zanucić mu było wstyd. Nie ma jak u mamy, cichy kąt, ciepły piec, nie ma jak u mamy, kto nie wierzy, jego rzecz. Nie ma jak u mamy, cichy kąt, ciepły piec, nie ma jak u mamy, kto nie wierzy, jego rzecz. Te porywy, te zamęty, światem światem się kończą tak, że się wrabia człek pomału w ciepłą żonkę stóp z kryształem. Nieraz człowiek ogłupiały, nie obejrzy się nawet jak w becie już kto się drze, komu w głowie nie było, że nie ma jak u mamy, cichy kąt, ciepły piec, nie ma jak u mamy, kto nie wierzy, jego rzecz. Nie ma jak u mamy, cichy kąt, ciepły piec, nie ma jak u mamy, kto nie wierzy, jego rzecz.
Pewnego razu Kinga spotkała, Wikinga mieszkał na obrazku i wzywał się wrzasku i zwiedzał wielkie morza. I Kindze było morza, a Złote oczy jak mój miś i płakała rano dziś. Pewnego dnia Dorota znalazła w lesie kota, wzięła więc go do domu, zamiast dać byle komu. I świetnie się bawili, i w zgodzie sobie żyli. A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś i płakała rano dziś. A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś, może się uśmiechnie dziś. A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś, może się uśmiechnie dziś. A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś, może się uśmiechnie dziś.
Dzisiejsze życie nabiera niesamowitego rozpędu. Gdzieś mijamy się, jesteśmy razem, a jednocześnie obok siebie. Lecz są dni, o których zapominać nam nie wolno, które napełniają nas zadumą, radością, ciepłem, wzruszeniem. Takim dniem jest dzień naszych najukochańszych nam osób mam, bez których życie nie miałoby najmniejszego sensu. Przestańmy więc na moment, chociaż na chwilę. Zapomnijmy o trudach i smakujmy tę chwilę wzniosłą i niecodzienną, gdzie w jednym miejscu gromadzi się tyle miłości i dobra.
Matko moja, lubię, tyleś nocy nie spała, nie opuszczał mój dom, aby iść w obcy świat. I na szczęście dalekie, skromny dar, biały ręcznik mi dałaś, a wprowadził przez ciebie czysty jak kwiat. I na szczęście dalekie, skromny dar, biały ręcznik mi dałaś, a wprowadził w ciebie czysty i barwny jak kwiat.
Jest tylko jedno serce spośród wielu tysięcy. Bije wciąż nieprzerwanie i kocha najgoręcej. To serce mamy, najlepsze na całym świecie. Godzinie zapamiętaj to sobie. Jej serce bije dla ciebie i myśli tylko o tobie. Mijają lata, rozpędzę, twarde skały czasem kruszy. Miłości matki do dziecka żaden czas nigdy nie ruszy.
Temat ich rozmowy dotyczył ich dzieci.
Jak cię widzieć, Martusiu kochana? Oj, coś źle dziś wyglądasz, jesteś niewyspana.
Ale skąd, kochana? Nic podobnego. Nie ma od Gabrysi aniołka lepszego. Wczoraj na śniadanie zjadła dwie bułeczki i kaszki pojadła aż dwie miseczki.
A moja Natalka też wszystko pięknie zjada. A jaka jest samodzielna, aż jestem z niej rada.
Moja wczoraj zbudowała taką wieżę aż z 20 klocków.
Oj, coś ci nie wierzę.
Naprawdę, kochana. I na dodatek wycięła nożyczkami taki piękny kwiatek.
A moja wczoraj malowała zupełnie jak artystka, chociaż taka mała.
Moja też potrafi nie tylko malować, a jak umie śpiewać, a jak tancować.
A moja Natalka jest taka uśmiechnięta, że wszyscy mi mówią, że jest taka rozgarnięta.
Moja Gabrysia już lepi z plasteliny.
Co tam z plasteliny, moja lepiej z gliny.
Moja już rozpoznaje pierwsze literki.
A moja już rozpoznaje cyferki.
Ach, co za smutas, leje łzy, lalki płacz, misiek zły. On już się śmieje, nosek mu drży. Też tu był, a teraz wyschły łzy. Niebo rozjaśnia się samo, mały uśmiech jak tęcza. Już dobrze, mamo, wszystkie dzieci nasze są. Basia, Majka i Małgosia, John, na sercach dwie mają swój dom. Uchyl im serce jak drzwi. Wszystkie dzieci nasze są. Basia, Majka i Małgosia, John, niech małe sny spełnią się dziś. Wyśpiewaj marzenia, świat będzie nasz. Choć nie rozumiem mowy twej, czy tam lęk, czy tam śmiech, nuty nie kłamią, zbuduj z nich klucz. Otwórz im śmiałość naszych słów. Ważny jest serca alfabet, ciepły uśmiech jak słownik. Jesteśmy razem, wszystkie dzieci nasze są. Basia, Majka i Małgosia, John, na sercach dwie mają swój dom. Uchyl im serce jak drzwi. Nie jesteś sam, nasza piosenka ciągnie za rękaw. Podaj mi dłoń i z nami wstań. Nie ma dziś granic nasz dom. Wszystkie dzieci nasze są. Basia, Majka, Małgosia, John, na sercach dwie mają swój dom. Uchyl im serce jak drzwi. Wszystkie dzieci nasze są.
Dzwony, dzwony, tak Marysia trzon, niech małe sny spełnią się dziś. Wyśpiewaj marzenia, świat będzie nasz. Wyśpiewaj marzenia, świat będzie nasz. Wyśpiewaj marzenia, świat będzie nasz. Dziękujemy.